Cześć widzowie, to Raceg. Co ja dzisiaj tu mam za skrzynkę? Tu mam wełnę. Po co mi to? Yy, zobaczcie, tam mam kaktusy. O, już rosną. Mm. Czego się domyślacie? Tu mam, tu mam płytki i tu mam schodki. Po co mi tu? A bo ja chcę zbudować czołg. Czołg chcę zbudować, a dokładnie kraba, yy, taki... To jest samobieżna armata haubica. Polska. Yy, tutaj chcę zbudować, o, tutaj sobie miejsce wyznaczyłem takie. Mm, nie wiem, czy będzie to trudne, czy łatwe. Ale, ale spróbuję. Ale tak poza tym, to zrobiłem bardzo fajną rzecz. O, skończyłem te schody. To mówiłem wam, że na, na, że na tym odcinku będą robione, ale po prostu nie wyszło mi. Ten odcinek mi nie wypadł, coś mi się usta kleiły. Nie, nie wyszło mi nagrywanie. Teraz już wiem, teraz już wiem, kiedy nie nagrywać, a kiedy nagrywać. Okej, tutaj jeszcze zrobiłem taką skrótową dróżkę. To się naprawdę bardzo ładnie, szybko chodzi. To jest taki fajny efekt. Mm. No. Więc co będziemy dzisiaj robić? No, pewnie będziemy robić ten czołg, ale czekajcie. O, tutaj sobie ulepszymy. Wiecie co? Mm, chciałem zainstalować jakiś taki kosmetyczny, wizualny mod. Do, do, tutaj, na, na świecie. Yy, mm, ale chodzi mi o taki mod, że tylko ja go będę miał. Na przykład Mobends. Ale co tam jest w środku? Nic. Ale okazało się, że takich modyfikacji yy, nie ma na tą wersję. Znaczy, może jakieś są, ale mi się nie chce szukać zbytnio. Może niedługo znajdę. Mm, Okej. Ale wiecie co? Najpierw zrobię jedną rzecz. Zenchantuję sobie moją żelazną zbroję. Mm. A potem zabierzemy się za... Uuu, ona podniszczona jest. Mm. Dobra. Przepraszam, że tak dziwne dźwięki z siebie wydałem. Okej, to my ją naprawimy. Nawet nam dużo nie zużyło. I pójdziemy ją sobie enchantować, a potem będziemy zabierać się za ten czołg. Mm, lazuryt. Dużo go mamy. Bo praktycznie nie sprzedawaliśmy. Czy sprzedawaliśmy? Nie. Chyba nie.
Okej. Dobra, hełm. Ja go tutaj położę i co? Ochrona trzy? Nie, nie. Nie. Nie opłaca się. Bardzo się nie opłaca. Yy, mamy dużo lazurytu. Expa mamy dziewiętnaście. Cały czas zbieramy. Nie tracimy. Bo jest zachowek ekwipunek. Po prostu trzeba zrobić więcej książek. Ja tutaj mam skórę. Trzeba iść po trzcinę cukrową. Dobra, jesteśmy. Bierzemy całą trzcinę, cały zapas trzciny. I robimy papier. A teraz hop. I mamy szesnaście książek. No, dobry wynik. Mm. I okej. I ile potrzebujemy? pięć. Dobra, dobra. Ja to załatwię. Aha, jeszcze więcej trzeba? Kurde, no to musimy, będziemy musieli iść po, po drewno. Ale to pewnie zrobię z tego cięcie. O, i patrzcie, mamy już więcej biblioteczek. Albo nie. Już wiem, o co chodzi. Patrzcie, nie możemy zaenchantować tego. No, patrzcie, mamy lazuryt. Wymagany poziom trzydzieści levela expa. Mamy dziewiętnaście. Na przykład trzydzieści, tu ma dwa, jeden, to trzydzieści. trzydziesty poziom. Chyba można już zakliniać, tylko trzeba było mieć expa tyle. Więc tak to mógłbym enchantować na przykład diaksowe portki. Dobra, wiecie co? Nie będziemy tego teraz enchantować. Będziemy musiał po prostu iść gdzieś, gdzieś leźć do kopalni albo pobić się z mobami i zbierać expa. Będę musiał po prostu zbierać expa. Yy, I to będę robił poza odcinkiem, potem będziemy sobie fajnie enchantować. A teraz idziemy się zabrać za yy, to, co powinniśmy się zabrać. Aha, tu mam. Odłożę tylko te rzeczy. Yy, tylko muszę jeszcze wam coś powiedzieć. Nie chcę was trzymać w niepewności, o co z tą skrzynią, dlaczego wełna. Bo ja ten czołg właśnie chcę zbudować. Będzie miał, będzie trochę, trochę z kobla, trochę z, z wełny czarnej, trochę z wełny zielonej. Tu mam właśnie kaktusy do tego specjalnie. I trochę z dirta, bo nie mam tyle kaka, nie mam, nie mam w ogóle kakao na wełnę brązową, mam tylko jeden blok wełny brązowej. Okej, dobra, to, to już idziemy. Niedługo zajdzie noc. Ech. Okej, tutaj jeszcze sobie rozwalimy.
I teraz będzie przyspieszone tempo, jak ja się będę z tym męczył. Dobra. Mam nadzieję, że wystarcza, wystarcza już ym, tutaj tego kobla. A teraz ym, chcę zrobić z czegoś jakiś spód, więc albo zrobi, albo będziemy musieli iść po, do netheru. Tak, pójdziemy sobie do netheru. Przepalimy, nie, nie chce mi się szukać fortecy, więc po prostu zrobimy to z netherowych cegieł. Po prostu wykopiemy netherrack, przepalimy go. Nie wiem, czy tak się da. Nadal w Minecrafcie. Widzicie co, zainstalowałem sobie takiego moda z dynamicznym portalem, że od razu przychodzisz i się pojawiasz. O, co to jest? Co to jest za kamień? Aha, okej, dobra. No to... To ja tutaj będę kopał i dalej zrobię przyspieszone tempo. Ajajajajajaj! Aaaa! Ja się tu spalę. Nie mam, nie mogę się gdzieś ugasić? O, ugasiłem się w końcu. O! Już. Zatamowałem tą lawę. Bo takie pojedyncze źródełka się trafiają, jak się kopie. Kurde, noc się już zrobiła. Mm. Dobra, to my idziemy szybko do domu i się prześpimy znowu. Boże, ile razy tutaj śpię w tej grze.
Mm, o, żelazo. Mm, dobry prezent, fajny. Co, odłożymy sobie papier. Mamy tu papier? Nie, nie mamy tu papier. Książkę sobie odłożymy. Nożyczki, nożyczki, nie, nożyczki nie wiem, co z nimi zrobimy. Dobra, tu mamy jedzenie. Tutaj, o, lazuryt sobie odłożymy. Mm, dobra, to teraz można przepalać. Yy, węglem, oczywiście. Wiecie co, mam nowy sposób oszczędzania węgla. <laughs> Dowiedziałem się, że można robić takie bloki. No to trzy bloki wystarczą. Dobra, to teraz wezmę sobie więcej węgla. Okej, było małe cięcie. Mm, Okej, i patrzcie, i patrzcie, co można z tego zrobić. I mamy cegiełki. Mm, może to nam się przydać. Dobra, ten, ten kamień, ten, ten blok węgla włożymy tutaj. Aha, wzi- trzeba wziąć ten blok. Albo wie, wiecie co? Czekajcie. Mam pomysł. Potem zbudujemy fortecę. Tak, jak, jak skończy... Mm, będę musiał dużo przetapić tego mm, w blokach, blokach węgla, bo ja będę chciał robić y, fortecę potem z netherowej cegły, albo taki zamek, cokolwiek, taki fajny budynek, taki w netherowym stylu, może lawę wezmę i, i wiecie co, tak fajnie będzie dziś wyglądało. No. Więc, yy, więc zrobię, więc zrobię trochę tych właśnie płyt, żeby zrobić podwo- yy, miejsce pomiędzy gąsienicami, zapełnić to miejsce, a resztę to będę z tego potem coś budował. Mam duże plany. Dobra, jesteśmy. My się tylko prześpimy. Mam już trochę tych cegiełek. I można zrobić podwozie do czołgu, znaczy podwozie, tą płytę dolną. Jak to zabrzmiało. Okej. Okej. Nie wiem, ile nam tego będzie potrzeba. Ale róbmy po, po sześć na wszelki wypadek. Bo to jest sześć. Skoro tu jest sześć, no to trzeba zrobić tak po warstwami. To będzie jeden, dwa, trzy, cztery, cztery. No właściwie pięć trzeba zrobić. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, dobra. I wyszło trzydzieści. O.
I trzy wyszło. Idealnie. Trzy zostały. Gdzie, gdzie jest mój crafting? Aha, tutaj. Tutaj sobie go postawię. Mm. Chyba robię to w złych wymiarach. Tak uważam. Albo wiecie, zaszła gruntowna zmiana. Mam zupełnie nowy pomysł na zbudowanie tego. Potrzebuję dużo wełny w kolorze zielonym, po który już idziemy. Nie będzie w, w, nie będzie w moro, tylko będzie po prostu cały zielony. Nie będzie miał maskowania. Boże, jak to wolno rośnie. Byłem w netherze, parę rzeczy robiłem, a to... No dobra. Pozbierane kaktusy. Mamy już dwanaście. Przepalimy je sobie. Wiecie co? Co ja mam zrobić z tym koniem? Do czego mi jest on potrzebny? A nie, to jest mojej siostry koń. Przepraszam. Pomyliły mi się konie. Mój ma mniejszą zagrodę. Dobra. Do czego mi jest ten koń? Po co mi on jest? Mam z nim gdzieś chodzić? Pamiętam, zdobyłem go yy, w pierwszym dniu. W pierwszym dniu rozgrywki. Widać mu korpus. Mm. Potem mi gdzieś zginął, więc musiałem go na nowo zrobić, bo nie wiem, pewnie mi ktoś go zabił. Albo po prostu mi zniknął. Może to był błąd gry, więc ja po prostu go wskrzesiłem. Po prostu zrespawnowałem go takiego, jak był. Taki sam kolor i niby to jest ten sam. Yy, mm. I co ja mam z nim zrobić? On sobie po prostu żyje. Nie wiem jak w takim ciasnym miejscu, ale no jakoś żyje. Hmm. A wiecie co? Może będę szedł teraz na wyprawę. I będę się jeszcze szybciej przemieszczać. Nie wiem. Ja naprawdę rzadko używam koni w Minecrafcie. O, jeszcze jedno. Jakbym chciał go zabrać na wyprawę, to musiałbym go, to musiałbym najpierw ten... Mm, wziąć jeden płotek i takie lasso. Do czego ja nie, nie, nie wiem jak zdobyć szlamy. Kulki szlamu są potrzebne, żeby zrobić takie lasso. O. I patrzcie, ładnie się zbiera. Albo dobra. Okej. Okay. Mamy tutaj trochę zielonej wełny. Zobacz, zaczynamy robić... Yy... Zaczynamy go właśnie robić. Okej, idziemy.
Tutaj będziemy stawiać blok. Tak, tutaj się stawia blok. Mm. Jak to będzie wyglądać? Tutaj będzie przód, czy tutaj będzie przód? To będzie przód. Dziwnie jest to ustawione. Ach, tu będzie przód. Mm. Coś w tym stylu. Czy tu trzeba będzie zrobić takie błotniki? Okej. O, taki będzie przód. Tutaj, tu. Tak to będzie na całości. Z tyłu zrobimy takie drzwiczki. Ja już idę po drzwiczki. To będzie taki dość wysoki czołg. Może będzie nawet trzeba go powiększyć. Taki wielki. Mm, drzwi gdzie są? Jedne drzwi. No dobra, wstawimy sobie te drzwi. Mm, to będą jedne drzwi takie. Hop. Czekaj, w którym to było... W którym to było stronę yy, zwrócone? No nie w tą, którą ja mam. Okej, teraz jest wszystko idealnie. Bo ja mam taki model z klocków tutaj. Yy, na nim się wzoruję. Tak, to będzie wszystko ładnie działać. Hmm. Będzie się dało do niego wejść. Tylko będzie taki wąski trochę. Dobra. Mm, idziemy, czy może już się to przetopiło? Znaczy przepaliło. No, tu mam nowe kaktusy. To pójdziemy sobie po nie. No dobra, tutaj już nam, już... O. Wypalił się. O, tutaj jest dobrze. Tutaj trzeba już, już zrobić następne cegły, bo będziemy coś z nich budować za jakiś czas. Mm, tutaj damy te rzeczy. Te cegiełki też tutaj damy. Mm, o. Hmm. W końcu myślę, żeby teraz przepalić ten kaktus. I patrzcie, patrzcie, to będzie wyglądało w ten sposób. Tak, o. Tylko to jest naprawdę mozolna robota, może na live to będę robił. Tak, zrobię live'a. Może nawet kilka live'ów. Mm. Rzeczy będę tutaj wytapiał, robił yy, poza odcinkiem na pewno trochę. A tak to już będziemy kończyć, bo ten odcinek na pewno jest długi. Po obrobieniu będzie na pewno krótszy. Yy... No, więc możemy kończyć. Do widzenia. Miłego wszystkiego.